Cześć, z tej strony Arkadikuss, a to jest gamingowy przegląd tygodnia dwieście trzydzieści sześć. Zanim jednak przejdziemy do newsów, czas na dwa ogłoszenia parafialne. Do grona patronów naszej parafii dołączyło dwóch wspierających. Pierwszym, który zobligował się co miesiąc rzucać na tacę, jest Nightname, któremu w imieniu całej naszej gamingowej parafii serdecznie dziękuję. Kolejną dobrą duszą jest powracający do tego zaszczytnego grona O K R. Niech wam Lord nasz i wybawca Gaben w dobrych grach wynagrodzi. Wasza ofiarność zostanie przeze mnie bardzo doceniona, kiedy będę nacierał się dolarami. Pójdzie na remont dachu naszej parafii. A tak serio, oczywiście jeszcze raz dzięki, tym razem już tak zupełnie szczerze i bez żartów. Bardzo fajnie, że dołączyliście, bardzo fajnie, że O K R też wrócił. Miło mi, mam nadzieję, że zasłużę na wasze zaufanie. I tak szczerze to spokojnie z tym Patronite'em, bo niedługo to ja nie będę miał szans spamiętać wszystkich waszych imion. Robi się fajna gromadka, cholera, będę musiał pomyśleć nad jakąś inną wymianą waszych wszystkich ksyw. No dobra, a teraz czas na gamingowe wieści. Zapraszam! W nadchodzący weekend, równo od dzisiaj, kiedy pojawia się ten odcinek od godziny dziewiętnastej do dwudziestego drugiego sierpnia, wszyscy czekający na Diablo dwa Resurrected będą mogli za darmo spróbować, jak ten remaster smakuje w ramach otwartej bety trwającej cały weekend. Beta dostępna jest dla wszystkich i na wszystkich platformach, czyli P C-tach, konsolach Xbox Series S i X, Xboxach One, PlayStation cztery oraz PlayStation pięć. Beta jest już możliwa do ściągnięcia od środy osiemnastego sierpnia. Nie wiem, jak to wygląda na konsolach, ale na P C wystarczy zmienić wersję gry, by móc ją pobrać. Kto się skusi? O, wow! C D Projekt Red jednak zaskoczył. Producent Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem za sprawą swoich mediów społecznościowych oraz chociażby N pięćdziesiąt cztery News zapowiedział nadejście łatki jeden trzy. Najpierw C D Projekt Red zaprosił wszystkich na tak zwany Red Streams, gdzie zapowiadali sprzedanie nam informacji na temat nadchodzących D L C, jak również wspomnieli o łacie. Zanim poznaliśmy pełny patch note, Redzi zdradzili między innymi, że w łatce poprawiono działanie minimapy, która jak dobrze pamiętamy wcześniej była prawie bezużyteczna, bo kiedy skręcić pokazywała nam praktycznie, gdy już minęliśmy zakręt. Kolejnym miłym zmienionym aspektem była możliwość zmiany perków, co pozwolić ma na kombinowanie buildami. Dodatkowo zapowiedzieli również D L C. A w nim dali nam nową skórkę Silverhanda, który pokochał się z Tokio Hotel, jeden samochód oraz dwie kurtki. I to wszystko. I wiecie co, ja nie jestem zły, że tego jest mało. Fajnie, że w ogóle coś robią. Ja mam duży problem z tym, że...
Jakby nie patrzeć, taka gówniana zawartość okryta była płaszczem wielkiego szumu. Jakby co najmniej wychodziło nam kilkugodzinne D L C, stream, ba, zapowiedź streamu, że sprzedadzą nam niesamowite wiadomości, a my co? A my mamy to, co mamy. To nie jest tak, że ja hejcę C D Projekt Red, no ale do cholery jasnej, jeżeli ktoś robi wydarzenie z czegoś zupełnie normalnego, jak naprawa bugów, a w tym przypadku, w przypadku Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, czegoś koniecznego, czegoś, co trzeba absolutnie zrobić i nawet nie robić z tego żadnego w-, w-, wydarzenia, tylko po prostu palnąć łatkę, powiedzieć, że jest, słuchajcie, naprawiliśmy, jeszcze trochę zostało do zrobienia. No kurwa, nie klękajcie narody, naprawiliśmy bugi. I tak samo robienie wydarzenia z D L C, e, którego zawartość to prawdopodobnie cztery odrzucone wcześniej skórki. No nie, no ja się na to nie zgadzam. Ja akurat wysiadam już z tego hype trainu, ja nie będę mówił o Cyberpunku dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, chyba że C D Projekt Red faktycznie zrobi coś dużego, czyli mówimy o tym zapowiadanym, e, prawdziwym D L C, nie jakieś projekty graficzne, które były kiedyś odrzutami. Em, faktycznie pokaże się łatka na next geny, która, e, przypominam, no mają tylko trzy miesiące, żeby to zrobić. E, albo kiedy będzie prawdziwy fuck up, o którym będzie warto wspominać, a tych było już dużo. Nie będę wsiadał do hype trainu polegającego: hej ludzie, klękajcie, bo C D Projekt Red zrobił łatkę. W minionym tygodniu pojawiła się plotka wskazująca na to, że Sony w niedalekiej przyszłości planuje wydać PlayStation pięć Pro. Artykuły na ten temat pojawiły się praktycznie wszędzie, nie tylko na gamingowych sajtach. Były na Benchmarku, były na R T V Maniaku, były na P P E, były również na H D T V Polska. Jak czytamy w podanych artykułach, wieścią na temat piątki prosiaka podzielił się autor Moore's Law is Dead. Według niego prosiak wejdzie na rynek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ma być o wiele mocniejszy w porównaniu do PlayStation pięć niż w przypadku PlayStation cztery i PlayStation cztery Pro, co wiązać ma się też z większą ceną. Nie jednak tak dużą, jak można by się z artykułów spodziewać. O ile standardowa P S K, gdy pominiemy skalperów, kosztowała około dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych, prosiak miałby kosztować około dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt złotych. Ja specjalistą od sprzętu nie jestem, tym bardziej nie jestem żadnym informatorem, ale też już wspominałem nieraz, że przypuszczam, że w ciągu najbliższych dwóch lat dowiemy się, może i nie tyle od premiery, no bo trzeba brać poprawkę na e, braki e, dostępności do podzespołów, ale przynajmniej zapowiedzi nowych i mocniejszych konsol. To co? Nagle jestem ekspertem? W minionym tygodniu informowałem o zwiastunie Abandoned od Blue Box Games, który okazał się absolutnym niewypałem, no bo po prostu aplikacja, która miała to przedstawić, nie zadziałała. Sytuacja została naprawiona, ale zapowiedź nadal jest niewypałem. Blue Box pochwalił się na Twitterze, że udało im się naprawić apkę, więc pobierajcie łatkę i obejrzyjcie materiał. Ludzie faktycznie pobrali pięciogigową łatę, napaleni jak proboszcz podczas chrztu i... no nie byli zadowoleni. Okazało się, że tą wielką, szumnie zapowiadaną zapowiedzią był ten sam teaser, który pokazał się na oficjalnym profilu Abandoned na Twitterze parę dni wcześniej. Totalnie nic nowego. Zresztą zobaczcie klip, on trwa raptem pięćdziesiąt sekund.
Get to this screen, press X on the one thing you can look at. Congratulations, you can watch what they showed on the tenth.
Po fiasku, jakim była zapowiedź Abandon, C E O Blue Box Games, czyli Hasan Kahraman, porozmawiał z redakcją N M E na temat samej gry, na temat tej zapowiedzi i obalił wszelkie mity. Między innymi te, które sam stworzył. Początkowo miało to być real-time horror experience, prawda? No, to już nieprawda. Jak powiedział Hasan, Abandoned to gra gatunku shooter survival. Ma w sobie pewne elementy horroru, ale tak naprawdę nie jest grą grozy. To nie jest to, co ludzie myślą, że to Silent Hill. Gra miała oferować otwarty świat, prawda? No, to już nieprawda. Jak czytamy, na początku mówiliśmy, że to będzie gra z otwartym światem, mówi Hasan, ale z wysokiej jakości grafiką, jaką teraz dysponujemy, musieliśmy to poświęcić. To już nie jest tak naprawdę otwarty świat, to liniowa historia. Hasan wypowiedział się też na temat podejrzeń współpracy z Kojimą i jego tweetami, po raz kolejny mówiąc, że nie mają ze sobą nic wspólnego. Próbował też wyjaśniać, dlaczego prezentacja zwiastunu okazała się kompletną porażką, ale to już robiło się zbyt techniczne, więc jeśli jesteście zainteresowani, zapraszam do wywiadu, do którego odnośnik znajdziecie w opisie pod filmem.
Fani serii Call of Duty doczekali się wreszcie zwiastunu i prezentacji najnowszej części o tytule Vanguard. Zwiastun prezentuje się naprawdę dobrze i chociaż w Call of Duty poza Modern Warfare nie zaopatrzyłem się nigdy, to być może teraz, próbując jeszcze raz wrócić do drugowojennych klimatów, tym razem bardziej umiejętnie, wreszcie mnie skuszą. Z pierwszego zwiastunu nie dało się zbyt wiele informacji wyciągnąć, poza tym, że akcja drugowojennych przygód toczyć się będzie na czterech frontach. Na więcej informacji trzeba było poczekać do oficjalnej prezentacji, która odbyła się dziewiętnastego sierpnia w Call of Duty Warzone. I co wiemy? Wiemy, że jeśli o singlu mowa, to wcielimy się w czterech bohaterów, każdy na swoim froncie, którzy tworzą oddział Task Force One, a są to Lucas Riggs, Arthur Kingsley, Wade Jackson oraz Polina Petrowa, którzy podejmą się wyzwania eliminacji następcy Hitlera. Fabułę trzymają dziady w tajemnicy, więc wiele więcej nie wiadomo. Gra będzie śmigać na silniku Modern Warfare, więc wielkiego przeskoku nie będzie, jeśli mowa o grafice. Z ciekawostek, w multi będziemy mieli crossplay z innymi platformami, a w związku z nadejściem nowej gry Activision obiecuje wreszcie nowy system antycheatowy <laughs> aha, oraz nową mapę do Warzone'a. Sprzedajnie kluczy dla wielu wydawców to rak w czystej postaci. Sprzedaż leci na masową skalę, a wydawcy z tego zarobku mają zero. Jednak często, jak to jest z rakiem, oswajamy się z tą myślą i po prostu żyjemy dalej. Ale gorzej, kiedy ten rak ma przerzuty. A tak jest ostatnio na Kinguin, co strasznie wpieniło eleven bit Studios. Niedawno twórcy zapowiedzieli Frostpunk dwa, kontynuację ciepło hehe odebranego hitu z dwa tysiące osiemnastego roku. Dostaliśmy zwiastun i zero informacji, ale to nie przeszkadza kilku mendom na Kinguinie już teraz wystawiać grę w przedsprzedaży. Sami twórcy jeszcze nie podali informacji, ile gra będzie kosztować. Nie wiedzą, kiedy wyjdzie, ba, jak sami piszą, nie wiedzą, jaki wiekowy rating Frostpunk dwa otrzyma, ale grę mamy już na Kinguinie wystawianą za sto czterdzieści pięć złotych, a PEGI to osiemnaście. eleven bit Studios nie ma zamiaru tego tolerować i postanowiło nagłośnić sprawę, w czym, mam nadzieję, dokładam swoją małą cegiełkę. A każdy skamer bije matkę różańcem po szczepionce. O! Ciekawostka dla fanów roguelite'ów. Polskie All In Games ogłosiło datę premiery Arborii, która jest, jak wspomniałem, roguelite'em i action R P G-iem w jednym, która zaoferuje nam klimat dark fantasy, a która to dziergana jest przez nadwiślańskie studio Dreamplant.
Gra już od jakiegoś czasu wisi w Early Access. Jak czytamy na Better Gaming Agency, które podało mi tego newsa, jako wojownik Jotun zejdziesz do nieustannie zmieniających się tuneli Durnaru w pierwszym tego rodzaju roguelite z gatunku Dark Fantasy. Dzięki mutacjom nabierzesz mocy i będziesz mógł używać całego szeregu broni symbiotycznych, by odeprzeć ataki obrzydliwych bestii, które okaleczyły ojca drzewo. Odkrywając tajemnicę swego plemienia, dowiesz się, jak je uzdrowić i przywrócić jego dawną potęgę. Premiera dziewiątego września tego roku na pecetach. To już wszystko w dzisiejszym gamingowym przeglądzie tygodnia. Nie zapomnijcie ograć bety Diablo dwa, jeżeli czekacie na Ressurected. Um, oczywiście w tym miejscu dziękuję wszystkim moim patronom, a że jest was więcej, to naprawdę posłużę się tym razem ściągą, którą mam na ekranie obok. No i moi patroni to oczywiście Zielak, Maniek, Czapek, Orion, Grundzio dwanaście, Kemwar, Łukasz, Telengus, Farantes, Maciej, Darkier, Czaplicki, Nightname, Belgor dwadzieścia dwa, Blueheart i O K R. Dzięki wielkie za wsparcie, dzięki wielkie, że ze mną jesteście. Pamięciowa pójdzie za jakiś czas i myślę, że będę mógł normalnie, ale dwie nowe osoby to już jest ciężko zapamiętać, że w moim wieku to już skleroza. Trzymajcie się cieplutko, miłego weekendu, miłego ogrywania bety Diablo. Cześć!